W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami.
Własnego kapłaństwa się boję, własnego kapłaństwa się lękam. I przed kapłaństwem w proch padam, i przed kapłaństwem klękam.
Kochani, w naszej parafii rozpoczynają się różne jubileusze. Najważniejszy jubileusz będzie trzynastego czerwca księdza naszego rodaka, księdza Zbigniewa Kępy. Bądź takim, jakim jesteś.
Rzeczywiście kapłaństwo jest wielkim darem i tajemnicą. Bogu należy się zatem uwielbienie za to, że akurat mnie niegodnego powołał do tej wyjątkowej służby, ale również i wielkie dziękczynienie za te dziesięć lat tej mojej posługi kapłańskiej. Składka z dzisiejszej mszy świętej przeznaczona jest na hospicja prowadzone w naszej diecezji i na inne cele charytatywne. Módlmy się. Boże, Ty w Najświętszym Sakramencie zostawiłeś nam pamiątkę swej męki. Daj nam taką czcią otaczać święte tajemnice ciała i krwi Twojej, abyśmy nieustannie doznawali owoców Twego odkupienia, który żyjesz i królujesz z Bogiem Ojcem w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Pan nasz mówi, jam jest chleb żywy, który zstąpił z nieba. Kto by pożywał tego chleba, żył będzie na wieki.
Jedli i nasycili się wszyscy i zebrano jeszcze dwanaście koszów ułomków, które im pozostały. Oto słowo Pańskie.
Ciało moje za was wydane, ten kielich jest nowym przymierzem we krwi mojej. Słyszeliśmy te słowa w drugim czytaniu mszalnym. Umiłowani w Chrystusie Panu, siostry i bracia. Od samego początku istnienia Kościoła te słowa wypowiedziane przez Chrystusa podczas ostatniej wieczerzy chrześcijanie zachowują w pamięci jako bezcenny skarb. Tymi bowiem słowami Chrystus w Wielki Czwartek w Wieczerniku po raz pierwszy dokonał cudownej przemiany, przeistaczając chleb w swoje przenajświętsze ciało i wino w swoją najdroższą krew. Człowiek bowiem to ciało i dusza. Organizm potrzebuje pożywienia, by mógł prawidłowo funkcjonować, by mógł się rozwijać, wzrastać, by mógł żyć. Podobnie i nasza dusza potrzebuje pokarmu, pokarmu niebieskiego, chleba aniołów, Najświętszego Sakramentu, Boga przyjmowanego w Komunii Świętej. Potrzebuje, by mogła zmagać się ze złem, by człowiek mógł osiągnąć cel swojego życia ziemskiego, szczęście wieczne w niebie. Módlmy się zatem, siostry i bracia. Panie Boże, dziękujemy Ci za dar Eucharystii. Dziękujemy Ci za Twoją obecność pośród nas pod postacią chleba i wina.
Pomóż nam właściwie, to znaczy świadomie i pobożnie, przeżywać każdą mszę świętą. Niech ciało Chrystusa, które przyjmujemy, umacnia nas we wzajemnej miłości. Jak ten chleb, co łączy złote ziarna, tak niech miłość złączy nas ofiarną. Jak ten kielich łączy kropel wiele, tak nas Chryste w swoim złącz Kościele. Amen.
Za nasze święte zgromadzenie, abyśmy przez częste przystępowanie do, do stołu Słowa i Ciała Pańskiego przemieniali siebie na prawdziwe mieszkanie Boga. Ciebie prosimy.
Wszechmogący Boże, dziękujemy Ci za to, że możemy stale uczestniczyć w Eucharystii i korzystać z jej niewyczerpanych owoców. Tobie cześć i chwała teraz i na wieki wieków. W tygodniu, w czasie odprawy Bożego Ciała, msze święte z procesją eucharystyczną, rano o godzinie szóstej trzydzieści, wieczorem o godzinie osiemnastej. Przez pobożny udział w procesji oddajmy cześć Chrystusowi obecnemu w Najświętszym Sakramencie.